Robimy jak zanecki. Piu, piu, piu. Piu. No, no. Co dać pierwsze? Serek? Czy może szyneczka? Jak myślisz? Dobra, dam ci szynkę. Ale połowę, połowę. Wcześniej ci dałam. Kurde, jak to się... Jednak dostaniesz całą. O Jezu. <laughs> Ja się tam przecież boję. Serek. Serek! Siu, o Jezu, siu. Pani tutaj prosi o serek, tak? Dobra, ja ci ukroję. O. Masz ten kawałek. Pani ci sam współpracuje. O, serek. Genialnie. Teraz to, co ty uwielbiasz. Szyneczka. Ale zjadłaś już no za dużo, więc ta idzie na tosty, okej? Tą resztę to już możesz zjeść. No i fajnie. Masełko. Co jest to masełko? Co jest? Lepiej tego nie lisz, serio. Może się skaleczyć. Masełko. Tu są lekkie dziurki, ale mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. Prawda? Nie będzie z tym problemu. Włożone. Włożone. Smaży się. Ale fajnie. Zrobiło się? Nie. Zrobiło się? Nie. Zrobiło się? Ale maślane. Co nie? Tak. Myślę, że są gotowe już. Jestem z ciebie dumna. Z ciebie też jestem dumna. No, moja Lena, no.